Proszę pana, zapraszam, tędy, właśnie tak. Co się stało? Czemu tu jest tyle keczupu? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive. Dzisiaj, słuchajcie, zobaczcie, za nami, w tamtym miejscu, obróćmy kamerę. Mamy tutaj autobus, którym się tak dawno pożegnałem. Zobaczcie, tutaj mamy nasze ukochane zdobycze z podróży. O! Królik! Królik! Zdobycze z podróży. Już się zaczyna, nie? Jak ja kocham tą grę po prostu, jak ona mnie nienawidzi zawsze. No i ogólnie zrespiłem się tutaj, wszystko w porządku, ale co tu się dzieje? Wytłumaczcie mi to! Ja się respię, a tu jest felga z oponą, zakrwawiona oczywiście. O co tu chodzi? <laughs> Czemu jest felga w kierownicy? I czemu silnik wystaje jakoś wysoko mega? Mamy ten podwójny, ten dłuższy autobus. Zobaczcie, jaki przystojniak. Co to jest? <laughs> Co ja kiedyś budowałem? Wróciłem do save'a, gdzie mamy przejechane jakieś 1500 kilometrów ogólnie. Więc to jest naprawdę chore, ile my przejechaliśmy w tej grze. I słuchajcie, to nie jest koniec. Tylko problem jest taki, że nie mamy opon. Nigdzie opony nie ma, to jest najgorsze. Tu jest opona, tu jest jedna opona, a nie, te opony są, tylko są mniejsze. <laughs> Czy autobus będzie jeździć z tym? Czekajcie, bo tutaj nie wiem czemu jest coś takiego w kole. To trzeba zdjąć całe. Okej, przyczepiamy to tutaj i zobaczcie, autobus stoi. Nie wiem, czy te opony są ze starszej wersji i po prostu są zbugowane teraz. Ale bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, już się potwór zrespił. No, <laughs> zniknął właśnie. Także wsiadamy po tak długim czasie. No czemu ty oczy powiększasz? Wsiadamy po tak długim czasie. Odpalamy autobus. Odpalamy. Może być problem. Czemu on nie działa? Czy mamy paliwo? Mamy paliwo i to ile paliwa? Czemu on nie działa? Poczekajcie, podłączmy jeszcze raz ten silnik, bo on w ogóle jakoś dziwnie krzywo siedzi. Okej. On kompletnie źle siedzi, ten silnik, tylko żeby się nie dostał do środka, bo będzie źle. Okej, udało się podłączyć silnik. Turbo jest, mamy jeszcze turbo, to jest w ogóle potwór, a nie autobus. Proszę bardzo, zabieramy naszego króliczka i wsiadamy do naszej fury. Odpalił za pierwszym razem. Tylko do przodu jechać nie mogę. Okej. Działa, działa, tylko te koła źle działają. Okej. No, prawie, prawie jedzie. Okej. Dobra, powiedzmy, że działa. <laughs> Wszystko jest w porządku. Dobrze. 10 na godzinę.
Też jest w porządku. Czy jak wyrzucę te turbo... Co to jest za turbo? Co to jest za turbo? Czy to jest turbo w turbo, czy to jest jakieś... A, dobra, to jest turbo w turbo po prostu. Już myślałem, że to jest jakiś super ekstra wytwór mój z przeszłości. Dobra, działa, działa! W końcu działa! To teraz trzeba tutaj włożyć super ekstra turbo. Okej, proszę bardzo. I możemy jechać. Tylko brakuje... <laughs> Czemu tak głupio wyglądamy? Brakuje mi tylko... Poczekajcie, czy my jedziemy w drugą stronę? <laughs> Musimy zawrócić. <laughs> Jak on się garbi, co jest? Ale nie pamiętam. <laughs> No ja nie mogę przestać na niego patrzeć. Nie pamiętam, czy mówiłem, ale zostawcie subika i lajka, jeżeli chcecie więcej The Long Drive, bo The Long Drive było ostatnio jakiś miesiąc temu. Mamy 160 km na godzinę autobusem. Już się zaczyna z grubej rury. I jedziemy. Musimy znaleźć Madzie za wszelką cenę, odzyskać naszą kochankę. Czemu ten autobus bokiem leci? O co tu chodzi? Mamy 190 na godzinę tym autobusem. Ja pamiętam, że robiłem odcinki, że jest to najszybszy autobus i rzeczywiście jest to najszybszy autobus. A i zapomniałem wspomnieć, że w sumie są zombiaki. W sumie są zombiaki. Nadal są zombiaki w naszym starym świecie, więc trzeba zachować szczególną ostrożność, a my nie mamy ani amunicji, ani nic więcej. Co się stało? Czemu autobus... Czemu licznik... <laughs> Obroty zrobiły 360. Stop. Nienawidzę tej gry. <laughs> Nienawidzę tej gry. Jedziemy jeszcze raz. Czy ja właśnie przejechałem królika? Przepraszam. Mamy nawet ciężarówka się zrespiła, ale dobrze, nie bierzemy ciężarówki. Mamy super autobus. Wykorzystajmy ten... Czy ja żyję? Czy ja żyję? <laughs> Jakim cudem ja żyję? Super początek, Skrimi, no po prostu jest cudownie. Prawie dwa razy zginąłeś na początku odcinka, wypadły ci 4 koła, musiałeś je zbierać. Kolejne... Tam były zombiaki. <laughs> Co one robią? Okej, ale tam Madzi raczej nie było, musimy znaleźć naszą kochankę. Mamy już prawie... Mamy 200 na godzinę tym autobusem. Okej, bardzo mi się to podoba. Mamy coś też przed nami. I to jest chyba stacja benzynowa. Przecież zawsze tam Madzia siedzi, zawsze w tym tojtoju. Nie wiem, czy ona ma jakieś problemy ze sobą, czy o co chodzi, ale zawsze Madzia siedzi w tym tojtoju. Co? Zobaczcie, co oni robią Madzi! Zostawcie! Zostawcie! No, jakim cudem ty to przeżyłeś? Zostawcie mi Madzie! Nie no, musimy uratować Madzie, tylko oni mnie tak pchają mocno. Nie wiem, jakim cudem wygrywają z autobusem, ale zaraz z nim nie wygrają, nie? Idę się rozpędzić. <laughs> Trzeba wziąć mały rozpęd i przejechać tych wszystkich czterech. Co się stało? Czemu tu jest tyle keczupu? Jaki ten autobus jest straszny teraz. To jest dosłownie autobus z Halloween. Okej, zobaczmy, czy jest Madzia, bo chyba widziałem Madzię. Czemu kogoś słyszę? Czemu słyszę, jak ktoś chodzi? Czy oni wpadli do studni? Oni <laughs> wpadł do studni! Ale jesteś przegrywem. Zobaczcie, mamy Madzię, mamy też dynię na Halloween. Ty nawet nie wiesz, Madzio, jak się za tobą stęskniłem, tak? <laughs> Ona już za kierownicę usiadła, nie? Już chcę tutaj rządzić, ale jako że było niedawno Halloween, możemy też Madzię ubrać w dynię. Proszę bardzo. <laughs> No i teraz Madzia przynajmniej ładnie wygląda, gdy nie widać jej twarzy. Ale zobaczcie, biedny królik! <laughs> Daj mi spokój, daj mi spokój, daj mi spokój, daj mi spokój! Dobra, o! Dobra, szybko na górę, na górę, na górę. Dobrze, jesteśmy bezpieczni. Idź sobie, idź sobie. Sio, tak. Sio, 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 nie, nie. <laughs> No i proszę bardzo, królik nie żyje. Wrócimy jeszcze tutaj do Grzesia. Grzesiu, jako że jestem dobrym przyjacielem, to proszę. <laughs> O nie, <laughs> o nie. Podobało się Grzesiu tam.
Yes.
A, chyba się podobało. <laughs> Jedziemy stąd. Ale autobus zawsze mi się podobał z tego powodu, że zobaczcie, on sam skręca, on praktycznie sam skręca. Możemy mu włączyć jeszcze tryb, żeby sam jechał, sam przyspieszał. I teraz tak naprawdę możemy sobie wyjść. Ma autopilota! Włączone! To nie jest autopilot! Co się... <laughs> No czemu mi to robisz? <laughs> No powiem wam, że jest lipa z tym autopilotem. Czemu te zombiaki ożyły? To jest nieprawdopodobne. Mamy tu jakieś nowe rzeczy. Czemu możemy jeść papier? <laughs> O co chodzi? Możemy jeść wino, ale dobrze, nieważne. Skorzystajmy na szybko z toalety i uwaga, możemy z naszą Madzią po boku jechać. Ale ten autopilot to średnio działa, wam powiem. Ale poczekajcie, co jeżeli zrobię, że będziemy jechać wolniej? Prosto i wolniej, okej. Okej, on sam będzie przyspieszać. Teraz wysiądę i zobaczcie, da się chodzić, a on jedzie. Chyba, no, nie wygląda, jakby przyspieszał. Nie no, autobus nie jedzie, gdy się z niego wysiada. To jest smutne. Ja tu chciałem sobie pobyć z Madzią trochę, bo dawno z nią nie byłem. No, czemu? <laughs> Rzuca nas po tym autobusie. Czy my jedziemy w słup? Mamy Mamy przed sobą garaż. Mam nadzieję, że tutaj tych zombiaków chociaż nie będzie. Proszę, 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 proszę. Dobrze, nie ma zombie, nie ma zombie, jest dobrze. W sumie sam nie wiem czemu, w sumie sam nie wiem, czego potrzebujemy oprócz robienia kilometrów, bo tak naprawdę mamy wszystko, mamy paliwo, nie mamy czym się przejmować. Mogę kapelusz sobie wziąć, bo kiedyś tego nie było. A i wyszło też coś takiego, tylko tu się wszystko rusza i zaczęło mi się zacinać. Mamy drabiny, a oprócz tych drabin mamy koszyk. Au, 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 dobra, przepraszam. <laughs> Mamy koszyki, tylko tego koszyka nie mogę wyciągnąć. I ten koszyk działa w taki sposób, że można go przyczepić wszędzie do autobusu i włożyć wszystko i nic z niego nie wypadnie. Bo po prostu rzeczy w tym koszyku się nie ruszają, tylko czemu on się nie rusza? Dobrze, weźmy drabinę. <laughs> Po co nam drabina? Nie mam zielonego pojęcia, ale weźmy drabinę. <laughs> Okej, proszę bardzo. Weźmiemy też kibelek. Proszę bardzo. O! <laughs> On tak głośno uderzył, że myślałem, że się połamie, pobije. Proszę bardzo, Madziu, jako że ty zawsze masz rozwolnienie, to proszę bardzo. No i możemy jechać dalej. Madzia już wypadła, nie? Mam nadzieję, że nie wypadniesz przez tą dziurę! <laughs> Co ja zrobiłem? Kibelek się rozwalił! Przyjechałem jakiś głupi kamień. <laughs> Ej, w ogóle się teraz zastanawiam, czy to nie powinno być po lewej, bo już tego nie pamiętam. Jeżeli jadę pod prąd, to gratulacje dla mnie. W ogóle wyglądam jak Magmenel. <laughs> To nie wiem. Nie wiem, jak to postać inaczej określić, szczerze. No wyobraźcie sobie, że widzicie takiego człowieka. <laughs> Takiego człowieka. No nie no, kolejne zombiaki. Czemu wy bijecie dynie? Zawsze mnie to zastanawia. Może oni nienawidzą Halloween czy coś? Proszę bardzo, dotarliśmy na miejsce do naszych słodziaków. Zobaczcie, jak oni się witają. <laughs> Aż się zacięła gra w tym momencie, gdy podnosił rączki. On ma takie słodkie rączki. No nie wiem, jak on mógłby zrobić cokolwiek tymi rączkami. No i co chcesz zrobić? Przecież nic mi nie zrobisz przez to. Wychodzimy sobie oczywiście tylnymi drzwiami, żeby oni nie weszli tutaj. Proszę bardzo. Idziemy dachem autobusu, nie ma naszej drabiny oczywiście, w sumie spodziewałem się tego. Bierzemy dynię i uwaga, zabieramy naszych pasażerów. Zapraszam, tędy, tędy, tędy chodź. No chodź tędy, tędy się wchodzi. Chodź, chodź, do środka. Tędy, halo. Proszę pana, zapraszam, tędy. Właśnie tak, właśnie tak! Czemu? Dobrze, zamknij drzwi, zamknij drzwi. Zabieram go! <laughs> Zabieram go ze sobą! Także witam w naszej podróży. Będzie mieć pan naprawdę <laughs> przewalony.
Nie no, ja nie wierzę, że go zabrałem ze sobą. Zobaczcie, on normalnie tu jest. A i zapomniałem powiedzieć, że opłata za kilometr to jakieś 10 tysięcy złotych. Bez możliwości zwrotu oczywiście, więc powodzenia. Zobaczcie, on się cieszy. On się cieszy, że jedzie. Że zostawił w końcu swoją rodzinę i wyjeżdża z kraju. Znaczy, ten cały świat to pustynia, niestety. Ale w sumie będziemy musieli też zabrać więcej naszych pasażerów do naszej świetnej <laughs> przejażdżki. To zombie będą się bały mnie, a nie ja zombie. <laughs> Tylko nie zrób sobie krzywdy, co się dzieje? Czemu tam jest krew? Uważaj! Andrzej, uważaj! Andrzej się obraził, zobaczcie, on idzie do tyłu sobie, ma wywalone już. Mamy trzy budynki, tu jest pierwszy, tu jest drugi i tam jest wielki parking. Zobaczmy, czy tu twoi koledzy będą, Andrzej. Poczekajcie, poczekajcie. Nie ma kolegów, jedziemy dalej. <laughs> Zobaczcie! I tu mamy ile pasażerów tutaj czeka na nas. Zobacz, zobacz, Andrzej, przystanek, Grzesiu nawet jest. Oni już wchodzą, otwieramy im drzwi. Wszystkie drzwi otwieramy. Zapraszam do środeczka. Tylko ty, Andrzej, nie wychodź. Nie wychodź, rozumiesz? Dobra, Andrzej nie wyjdzie. Załóżmy, że nie wyjdzie. Tutaj, tutaj. Tu musicie iść. Tu do środka. Tędy, właśnie tędy, chodź. Chodź. Kibelek ci przeszkadza? Już zabieram, już zabieram, Grzesiu, chodź. Chodź. Tylko nie na siedząco, tylko wstań i wejdź tu normalnie. Poczekajcie, bo trzeba to ogarnąć, żeby oni wstali. Czemu oni nie wstają? Nie no, on jest jakiś pijany. On nie potrafi tu wejść. Gdzie są twoi koledzy w ogóle? Czemu ja... Tutaj było więcej ich. O, proszę bardzo, jest kolejny, tylko też się turla. Nie wiem, jak oni są pijani, że muszą chodzić na czterech łapach. Tędy, tu jestem, tu jestem. On się nie przejmuje mną. Szuka wejścia pewnie do autobusu. Dobra, co mogę zrobić, żeby wstali? Mamy kolejną Madzię, kolejną pasażerkę. Proszę bardzo, proszę bardzo. Muszę znaleźć amunicję do tej broni, bo oni wstają, gdy się w nich strzeli, z tego co pamiętam. O! Tu jest amunicja, jest amunicja, jest amunicja. Okej. Okej. No, wstajemy. <laughs> Czemu on nie wstaje? Wstajemy. O co chodzi? No wstawaj. O! Okej. Takiego też można zabrać ze sobą. Co? Co? Ugryzł mnie od tyłu w tyłek! <laughs> Co ty mi robisz? Okej, wstał, wstał, wstał. O! Gryzie, gryzie! <laughs> Nie no, jeszcze Andrzej uciekł z autobusu, no nie wytrzymam, no chodźcie do środka. To są najgorsi pasażerowie na świecie, po prostu nie mam na nich słów. No zapraszam, no chodź. Chodź i siedź tam. Teraz muszę Andrzeja wprowadzić. Andrzej, nie wymykaj się od zapłaty. Jeszcze próbują mnie ugryźć, bo nie chcą płacić. A ten mi wywala autobus. <laughs> No i super, bierzemy takich. Wygląda jak kurczak jakiś, ale nieważne. Będę mieć z twojego ubezpieczenia chociaż pieniądze. Okej. Grzesiu, nie przestawiaj teraz autobusu, bo muszę włożyć twojego przyjaciela tutaj. No co ty zrobiłeś? Przygniotłeś go! Nie no, ja nie mam z nimi sił. Jeżeli chcecie więcej tych pasażerów tutaj, to dawajcie znać w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to zostawcie subika i lajka. A ten, co ty robisz? No przestań. <laughs> Grzesiu, przestań. Ja wam dziękuję za oglądanie. I pa pa.